Prążek nie równa się power suit. Byłem w błędzie. Czy rzeczywiście ten, jak i inne komentarze mówiące to nie ma nic wspólnego z power suit pod jednym z moich filmów, w których mam na sobie <laughs> granatowy garnitur w prążki, miały rację. Przeskanowałem polski internet i na przykład pan Jan Adamski na swoim blogu pisze, że elementem stałym power suit są prążki, czyli cienkie paski rozstawione czasem gęściej, czasem rzadziej. U Tomasza Millera znajduję fragment głoszący: można powiedzieć, że garnitur władzy to taka mentalna zbroja wykonana z wysokiej jakości prążkowanej wełny. We wpisie na poszetce odnalazłem fragment mówiący: power suit? Flanelowa tkanina w chuck stripe. No, wydaje się więc, że w błędzie nie byłem. Jednak, wczytując się dalej w te, jak i inne treści, można się dowiedzieć, że termin jest zapożyczony z mody damskiej, a anglojęzyczne źródła nic nie mówią na temat prążków i skupiają się bardziej na elementach konstrukcyjnych, takich jak dopasowanie czy mocne wkłady barkowe. Występuje zatem pewnego rodzaju dychotomia w postrzeganiu tego pojęcia w Polsce i za granicą i przyznam, że nie czuję się osobą adekwatną do rozstrzygania tego sporu, jak mamy mówić o czym. Daj mi lepiej znać po tych informacjach, czy Twoim zdaniem